Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj jest czwartek, dwudziesty siódmy październik dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jest to informacja skierowana do wszystkich. My, wszystkich wolnych ludzi, świadomych, uwolnionych z Matrixa, ławy przysięgłej suwerenów, sędziów pokoju, prokuratorów pokoju, wszystkie pozostałe istoty, które już pomagają sędziom pokoju, prokuratorom pokoju i ławie przysięgłej wolnych ludzi. Także do wszystkich dowodów osobistych, korporacyjnych, tych plastikowych, być może pobrudzonych, być może już jakoś porysowanych, podrapanych, gdzie już literki korporacyjne z tych dowodów osobistych, korporacyjnych już mogą schodzić lub wyblakłe te kawałki plastiku, które się nazywają dowodami osobistymi, korporacyjnymi. Są też korporacyjne prawa jazdy, takie plastikowe pra-, prawa jazdy. Ktoś, ktoś coś ogarnia prawa jazdy, taki kawałek plastiku, gdzie coś tam pisze. Jakiś dowód osobisty, coś te sprawy, prawo jazdy, wiecie, rozumiecie, towarzysze i tak dalej, i tak dalej. Oraz także do całej trzeciej R P, do wszystkich władz konstytucyjnych trzeciej R P. Mateusz Morawiecki, Be- Beata Szydło, któż to wie, któż to wie, Beata Szydło, Jarosław Kaczyński, Zbigniew Ziobro, Andrzej Duda i wszyscy, wszyscy, którzy są na liście płac trzeciej R P, na liście oficjalnej płac, a tym bardziej wszystkie służby tak tajne, że aż czaszka paruje, tym bardziej te nieoficjalne, które mają zero, zero literek w nazwie. To nie są jakieś trzyliterowe służby, dwuliterowe lub jednoliterowe, ale te, które mają minus jedna literka w nazwie, albo minus dwie literki w nazwie, albo minus ileś tam literek w nazwie i są tak kurcze ściśle tajne, że aż czaszka paruje. No. Do czterystu sześćdziesięciu posłów, stu senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego i wszyscy z wierchuszki najjaśniejszej trzeciej, czwartej, siódmej lub dziewiętnastej R P w stolicy i poza stolicą. Oraz także do skundlałego, parszywego bandyty międzynarodowego z Dzierżoniowa i okolic, Magdalena Druzgała-Szczepanik Kaliszewska, lat około pięćdziesiąt cztery, tak około, która jest dziesięcioletnim już pracownikiem korporacji prywatnej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. To jest pierwsze piętro, pokój sto sześćdziesiąt osiem, to jest sekretariat, ale tam jest obok, to jest pierwsze piętro w budynku Rejonówek Wrocławskich, ulica Podwale dwadzieścia osiem. Jest to pierwsze piętro, zależy jak się idzie korytarzem, czy z lewicy, czy, czy po prawicy. Ale to jest tutaj od chodnika, od torów tramwajowych po, po tej stronie, od, od strony Fosy Wrocławskiej. Tam obok pokoju sto sześćdziesiąt osiem, takie super złote litery, kurcze świecące się. Ile to podatników tam, to wiecie, rozumiecie, takie drzwi super drogie, ile to was kosztuje, takie różne badziewia, takie czy inne przepłacone. Dobrze, to tam y, obok tego pokoju tam jest kilka drzwi nieumundurowanych i nieoznakowanych, wiecie, to właśnie tam y, być może często, na pewno w różnych godzinach, ale nie codziennie, można spotkać przechadzającego się tymi korytarzami skundlałego, parszywego bandytę międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, przestępca wielokrotny, świadomy, cyniczny. Jeśli ktoś wątpi, to zapraszam w terminie do trzydziestu dni od teraz, od opublikowania tego filmu, tej wiadomości, aby zadać mi pytania, to z chęcią podam więcej przykładów. Gdyby co, gdyby ktoś miał problem, aby ogarnąć tą treść, że pracownik sądu może być bandytą międzynarodowym, świadomym i nikt go nie chce zamknąć. Wszyscy wiedzą, co w trawie piszczy i że ona jest bandytą skundlałym, parszywym i grzesznikiem, grzesznikiem wielokrotnym grzechów ciężkich i grzechów międzynarodowych, więc nie ma takiej siły w siódmej R P, w dziewiątej, kurczę, w dwudziestej dziewiątej i pół R P, R P nie ma takiej siły, która teraz obecnie za parszywej zmiany, na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym drugim i tak dalej, nie ma takiej siły tam we Wrocławiu. Ci milicjanci, ci milicjanci wcale nie obywatelscy, to jest takie badziewie, że mają bandytę w budynku obok, bo tam we Wrocławiu jest, zależy jak się patrzeć, jeden budynek to jest Komenda Wojewódzka Milicji, wcale nie obywatelskiej, po środku jest budynek rejonówek wrocławskich, tam jest też prokuratoria, jakaś taka nie wiadomo jaka, za górami, za lasami.
Na poddaszu tam wierchuszka to jest okręgówka, sądy wcale nie okręgowe, już tam wypasione misie tam mają melasę, nie wiem, melasę oni w korycie, w korycie tam melasę mają, frukty takie, ile tam, po, po, po ile tam, no, podatnicy się, no, zrzucają, dwadzieścia tysięcy miesięcznie dla tych na, na, na poddaszu wypasionych istot z tej okręgówki, tak? To następny budynek jest tylko budynek i, i jakichś takich prokuratur rejonowych, to tam, nie wiem, piętnaście tysięcy miesięcznie tylko płacicie prawie że każdemu w tym budynku. To tam są czarne ciuszki, te sprawy i tak dalej, takie łańcuchy raperskie jakieś i tam się w tej okolicy się mówi w imieniu tam Polski Ludowej P R L bis numer trzy skazuję cię na to i na tamto, odbieram ci twoje dzieci, bo to i tamto w imieniu... No właśnie, w czyim imieniu dzieci wam odbierają? W takich czy innych bantustanach albo krainach geograficznych. W czyim imieniu? Jeszcze raz, proste pytanie. W czyim imieniu polskie sądy pacyfikują ojców, dzieci i w czyim imieniu polskie albo niepolskie sądy odbierają dzieci ojcom? W czyim... Popatrzcie się, co tam, co na nagłówku pisze, że tam w imieniu tam Bantustanu o nazwie takiej czy innej odbieram tobie dzieci, bo to i tamto, albo, albo bez powodu. No właśnie. Więc to też jest skierowane do, do bandyty skundlałego międzynarodowego Magdalena Druzgała-Szczepanik, która pochodzi z okolic Dzierżoniowa Śląskiego. Diora Dzierżoniów, część może z was kojarzy. Diora, Diora, Diora Dzierżoniów. To jak się jedzie z Wrocławia na Świdnicę, Wałbrzych, Kamieniec Ząbkowicki, to tam właśnie Sobótka, Świdnica, Dzierżoniów Śląski. Więc tam wypadałoby uważać, bo jak będzie trzynasty w piątek o godzinie trzynastej trzynaście i się znajdziecie w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie, to ho, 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 ktoś wam pokaże, gdzie raki zimują. Dobrze. <clears throat> Więc to jest informacja dla, dla wszystkich, informująca, że bandyta międzynarodowy, super grzesznik galaktyczny Moi doradcy, jak wiemy, zagraniczni podrzucają mi tego typu zwroty nowoczesne i określenia i ja sobie tylko pozwalam skromnie zacząć je używać w takiej czy innej formie. Supergrzesznik międzygalaktyczny Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Już tam jest dziesięć lat w tym sądzie. Kurczę, dziesięć lat już tam jej minęło. Dobrze, to ona jako pierwsza stała się subskrybentem tego kanału. Jest jak najbardziej wiernym widzem, słuchaczem tego kanału. Można zawsze na nią liczyć, prawie że jako pierwsza po opublikowaniu każdy film o, o, ogląda, więc może się zapoznać z treścią każdego filmu. Jej łapki jakiekolwiek, a szczególnie w górę i komentarze są tak na wagę złota, że aż czaszka paruje i ja sam o, odlatuję po prostu nieraz, kiedy załóżmy, no intuicja mi mówi, że trzydzieści sekund po opublikowaniu filmu już ktoś zaczyna oglądać, mimo że to jest dwunasta w nocy, no albo druga w nocy, bo jest przesunięcie czasowe, wiecie, i te sprawy, szybkość internetu, więc jak czasami się publikuje o pierwszej w nocy, to już tam kilka duszyczek przez pierwszą tam godzinkę albo dwie oglądnie, więc wiadomo, że bandyta sądowy, grzesznik międzygalaktyczny wszechczasów Magdalena Kaliszewska jest w ścisłej czołówce, jeśli chodzi o oglądalność moich filmów, dawaniem łapek, a szczególnie w górę, pisanie super, no, fajnych komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego niniejszym informuję, że, że Magdalena Kaliszewska jako przestępca sądowy, którego pięć lat, jeszcze raz, pięć lat nikt nie może złapać we Wrocławiu, czyli władza parszywa zmiana w Kaczystanie nie może bandyty złapać, który jest pracownikiem państwa polskiego. I wszyscy wiedzą, że to jest bandyta międzynarodowy i przestępca. Wiecie co? I nikt, i nikt go nie chce złapać. A wszyscy wiedzą o tym. A jej uczynki nikczemne, podłe i grzechy są bezsporne.
Więc jak ktoś ma z tym problem, to do trzydziestu dni zapraszam na wyjaśnienie tego, żeby się skontaktować ze mną i tak dalej. Inaczej przyjmę jednostronnie, że dokładnie jest tak, jak mówię i tak jak wiedziałem od pięciu lat, że zostałem złapany w pułapkę państwa polskiego, ponieważ skundlały parszywy bandyta i grzesznik wszechczasów, grzesznik grzechów ciężkich, międzynarodowych, Magdalena Kaliszewska pułapkę na mnie świadomie zastawiła, zaplanowała to z innymi pracownikami z sądów wrocławskich. Być może jej kumpele obok, które siedzą w tym samym wydziale, jej doradzały, jak tutaj suwerena spacyfikować, aby to skutecznie zrobić, więc zostałem skutecznie spacyfikowany poprzez państwo polskie, o to chodzi. Więc taki kurwidołek tam jest w takim czy innym bantustanie i moi doradcy zagraniczni po prostu mi o tym mówią, że, że, że tam jest kurwidołek i to taki porąbany, że aż czaszka paruje. A tym bardziej układ wrocławski, układ gdański, ostatni układ opolski, tam gdzieś w gazetach napisali, że jest układ opolski też, więc zobaczmy, że już mamy co najmniej trzy układy. Układ opolski, taka, taka świeżynka, taki nowy, niewinny układ opolski. Układ wrocławski to już tam trzydzieści lat ma z kawałkiem. Układ gdański być może jest ciutkę bardziej starszy od układu wrocławskiego, więc tam same sitwy, kolesiostwo, układy, układziki, bantustany, kurwidołki na tych rubieżach trzeciej albo czwartej albo szesnastej R P są i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, więc mam nadzieję, że wszyscy przyjęliśmy do, do wiadomości to, że Magdalena Kaliszewska jest super kosmicznym, wiernym fanem tego kanału. Daje w dużych ilościach łapki, a szczególnie w górę, pisze tysiące komentarzy, yy, ogląda po kilkanaście razy filmy, żeby ogarnąć i zrozumieć te treści, które są tutaj przekazywane. A chyba ona nie jest gotowa, żeby te treści ogarnąć po jednym oglądnięciu filmu, więc ogląda kilka razy, być może kopiuje to y, lub ścieżkę dźwiękową zgrywa tak, aby sobie w pracy, no w tym sądzie tam te pieczątki, akta, zszywa te sprawy, klika myszą, więc sobie tam słucha ścieżkę dźwiękową z tych właśnie moich filmów, żeby w tysiącu procentach ogarnąć, o, o czym tutaj jest mowa.
Więc Magdalena Kaliszewska jest najwierniejszym fanem tego kanału od samego początku, więc ym, bardzo bym prosił, aby przyjąć to do wiadomości, że jest tak, a nie inaczej. Dzięki, pozdro.